4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No.
Mogę. To są siatkarskie.
I jeszcze wierszyk lub piosenka. I jeszcze wierszyk lub piosenka.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić ten ty... Wierszyk albo piosenka!
Nie, było wierszyk albo piosenka.
Nie, wierszyk i ja i piosenka.
Bo wiem, że ładnie śpiewasz w kajaku. Tak, mi się podobało. Tylko troszeczkę.
To Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej osobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno broń Częstochowej, w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki oświecasz w jego... Nie pamiętam dalej!
Już zasłużyłaś.
Proponuję pana do domu.
Nie, dziękuję.
Zasłużyłaś.
Tak,
Inwokacja i...
Dobrze, że zaśpiewać się Idę do technikum pierwszej.
W której klasie jesteś?
No, w tamtym roku.
<laughs> Zguba. Musi być odpracowana.
A nie musiałam śpiewać.
Musi coś być.
A wiedziałam, co mam zaśpiewać.
Tak? Coś chrześcijańskiego najlepiej.
No?
No to pośpiewajmy.
Nie, bo ja tam druga. Ja brzydko śpiewałam w kajaku.
O nie, ładnie. Wracamy?
Mhm.